Korzystając z uprzejmości pana Pawła z kanału Motokronika, przedstawię Wam Opla Vectrę B w wersji silnikowej 2.6 V6, no i w prawie najwyższym możliwym wyposażeniu. Jest to też wersja specjalna Edition 2000. Z przodu widzimy lampy ksenonowe ze spryskiwaczami. Teraz otworzę wszystkie drzwi i pokażę Wam wnętrze.
Boczki drzwi bardzo ładnie wykończone. Skóra i welur. No i lampka w drzwiach. I z tyłu również podobnie, a nawet jeszcze więcej skóry. Tu mamy podłokietnik i roletę tylnej szyby. Przebieg, jak widać, niewielki. No i też posiada kolorowy wyświetlacz, co się rzadko zdarza. Mamy radio, komputer pokładowy, płyty, zmieniarka, nawigacja, no, trzeba włożyć płytę. Ogólnie radio to Siemens NCDR 1100. Też jak widać mam tutaj telefon Nokia 6310i, Klimatronic, uchwyty na kubeczki, a zmieniarka jest w schowku. No i tam widzimy płyty od nawigacji. Vectra ma też ładne podświetlane daszki. I u kierowcy tak samo. Zamkniemy drzwi, pokażę Wam silnik. A jeszcze raz przypomnę, 2.6 V6, 170 koni, 250 Nm.
Jeszcze może ta cecha charakterystyczna, czyli charakterystyczne przetłoczenie przechodzące tu płynnie na lusterka boczne. Zobaczymy jeszcze bagażnik. Z tyłu też posiada fabryczne, oryginalne czujniki parkowania. Zapalimy ją sobie. Ksenon się sam zapalił, ponieważ posiada też moduł skandynawski, czyli taki włącznik, automatyczny włącznik świateł mijania.
No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobała. Dziękuję panu Pawłowi za możliwość pokazania i za zaproszenie. A ja zapraszam, jeżeli ktoś będzie chciał od czasu do czasu śledzić sobie losy tego samochodu, to zapraszam na mój kanał Motoby Lewy 648. Pozdrawiam.